Będę pierwszy raz w życiu morsował z tym panem.
Let's go.
Co ja robię ze swoim życiem?
No ja też nie wiem, co my robimy.
Ty tam będziesz chodził w klapkach? <laughs> Bo ja mam japonki. Fitnessiara. Jeszcze tam nie wszedłem.
Drugi raz w życiu jest.
To jestem pierwszy. Jazda, jazda. Idę za tobą. Jest okej. Jestem oazą spokoju.
Cofka.
Ile teraz czekamy?
To jeszcze z minutę. Zagrzeć, żeby zeszło się to mrowienie.
Na wyższy poziom, czyli...
Zanurzymy jaja.
Runda druga. Ale teraz tak nie jest zimno. O, Boże, dobra. Tak, ciepło! Jak ci, jak ci faceci. Skupienie, fokus. Wychodzisz? To ja to zostaję, jolo. I jak?
No.
A, jest mi gorąco. Idziesz, Maciek?
Minuta, Mikka, minuta.
Ja nie żyję. Ja dosłownie umarłem. Dobra, wychodzimy. Tak mi zimno. Wycieramy się. Rybatka.
A jak jaja?
Dobra, ale morsowanko pierwsze zaliczone.
A jak jaja?
Stawmy to po prostu w tajemnicy. One umarły.
Hello, darkness, my old friend.